Allah Akbar, drodzy widzowie, witam was Abdul Al-Achim, czyli moja postać w Spelunky, ja jestem Ikul i witam was w kolejnym, to już bodajże czwartym odcinku z tej serii. Jak widzicie, już u tak zwanego Tunnelmana zrobiłem sobie skrót do dżungli. Z chęcią wziąłbym go ze sobą, ale niestety on nie chce ze mną iść, za co nie jestem mu jakoś specjalnie wdzięczny. Dobra, zacznijmy sobie pierwszy odcinek w dżungli, poziom dwa kreska jeden. E, przyznam, że w dżungli grałem może ze dwa trzy razy dopiero, więc <laughs> za bardzo jeszcze nie znam przeciwników. Wiem tylko, że te takie ścianki z kolcami zabijają nas na strzała. Em, co tu jest jeszcze? O, można wchodzić po lianach. E, no i tutaj drugą koleżankę mi chyba zamurowało. <laughs> Tak, drzycie, drzy się, na pewno się ktoś uratuje. E, dobra. O, to, to, to nie, nie tak to chciałem zrobić. O, spadaj. A, ale będzie fail już. No. Kuźwa mać. Dobra. Pierwszy fail dosyć szybko, w zasadzie się cieszę, bo poziom był ogólnie beznadziejny, się wygenerował. Już nie chciałem mówić, ale jak jest, tak jest, dobrze się stało. Więc zaczniemy jeszcze raz. Kurde, znowu te głupie żabek, ja nie lubię. Mm, no i tutaj co widzę? Tutaj widzę skrzynkę. Próbuję się do niej dostać. Aparat! What the fuck? Co to jest? <gasps> Ale beka zdjęcia robić. Ciekawe, czy mogę mu zdjęcie zrobić. No i co? Co z tym aparatem jest nie tak? Nie wiem. Czy on coś robi? Nie, nie, nie! Nie. Fuck! Fuck. Kurde, weźcie mi z tym aparatem. Piz... Du z tym aparatem. Cholere, beznadziejne to jest. Nie! Co on robi? Spadaj! Spad! Kurde, kradnie mi tego. Kradnie mi... Kradnie mi... Kur... Kradnie mi. No nie, nie, no to tych miejsc też nie lubię. Przyznam, że już mi się zdarzyło wcześniej e, na coś takiego wpaść. <laughs> Nie, dobre to było. Ach, jeszcze raz. O, sklepik od razu. Szkoda, że nie mam kasy na niego. Abym coś kupił. Peleryna jest fajna i na pewno climbing gloves. Bardzo przydatna rzecz. Jeszcze widzę chyba nawet przecena jest z tego, co widzę. Nie, to nie jest przecena. Bo normalnie rope kosztuje dwa tysiące pięćset, a tu trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt. To niech się walą na ryj.
O, Neandertalczyk, mój kolega. Chodź tu. Masz, popływasz sobie. <laughs> Popływasz sobie. Czy możesz tu rybkę? Mogę wziąć rybkę, ale beka. E, ginęła. Dobra, teraz weźmiemy to sobie. Wow. Giń. No. Powiedziałem giń, szmaciarzu. A niech cię, utop się. Shine, jak mówią w Japonii, czyli zgiń. Dobra, co my tu mamy? Ej. Jakaś fajna skrzynka. O, chciałbyś. O, ojku. Shotgun! <laughs> Nawet nie wiecie, co to będzie, kurde, za miazga. Jep! Nie wiem, nie znam tego przeciwnika. Skoczę mu na ryj. What? Co jest? A przecież ja... <laughs> O, w dupę, to przecież to pożera jeszcze. A nie wiedziałem, że to od góry pożera. A ja się cieszyłem, że shotguna miałem. <laughs> No nie. Boże, pięć minut materiału nie ma, a już trzy razy zginąłem. No nie, to będzie śmieszny odcinek. Ale kurde, nie wiedziałem w ogóle. Pierwszy raz spotkałem tego... Mm, tą taką roślinkę. Widziałem z takim ryjem, to pewnie wpieprza kogoś, ale myślałem, kurde, że tylko na boki może, a tu, że mogę normalnie naskoczyć na nią czy coś. Widocznie się pomyliłem. Hmm, czy to jest... Może nie stracę życia? Nie stracę, udało się. Tutaj jest... Przyznam, że kusi mnie wzięcie tego niebieskiego klejnotu, aczkolwiek... Eh, jakoś tak... Trochę te kolce mnie, wiecie, <laughs> nie zachęcają. No i co my tam mamy? Coś my tam mamy, tylko nie wiem co, nie jestem w stanie tam wejść nawet. Dobra, nic. Najgorsze jest to, że nie jestem w stanie przejść nawet pierwszego poziomu. Już podchodzę do niego po raz trzeci. I jakoś mi się jeszcze nie udało go przejść. Wow. O, widzę wyjście. Ale... Dobra, tam nic nie, nie widzę ciekawego niestety. Spadaj! Spadaj!
Co my tam mamy? Tam też coś jest. A wezmę, zajrzę. Dobra, są piranie, więc to jest niebezpiecznie. A i tam nie ma, oprócz tego kawałka złota nie ma nic. Aj, no trochę zmarnowana lina, no nic nie zrobię, ale wezmę przynajmniej z sobą na pamiątkę żabkę. Tetram. No i ogólnie słabo, przyznam, słabo. O Jezu, znowu mój kolega. Tak bardzo cię kocham. Nawet nie wiesz jak bardzo. What the fuck. Jak to Angelet Kali? Czy nic nie zrobiłem? Ktoś przypadkowo, bądź coś przypadkowo zniszczyło na tym poziomie znajdujący się ołtarz ofiarny. Jeśli pamiętacie, że coś takiego było, yy, to coś takiego było. O! Spadaj! Spadaj! Kur... A pierdziele. Uff, dobra, udało się wrócić. Nie, bo mnie to roślinka irytuje, ja się jej pozbędę. Gdzieś tu był ołtarz Kali. Widocznie tak ona się nazywa. Zawsze zapominałem, jak ona się w ogóle nazywa, więc wiadomo, Kali. E, Mystery Box. Um, freeze, a, Freeze Raya nie mogę kupić. No nic, kupię Mystery Box, zobaczę co to jest w ogóle. No i co to jest? A, różna broń, maczeta. Nie miałem jeszcze maczety. Slices and dices and cut through monsters like stable bread. Aha, Kali była tam, z tego co widzę. Bo tam była... Tylko nie wiem, co ją zniszczyło. Dobra, nie podoba mi się ten szaman z bumerangiem. Mówiłem, że mi się nie podoba szaman z bumerangiem. Aczkolwiek kolce go zabiły, a idź się utop. Się to mówiłem wcześniej. No i dobra, weźmy się z naszą maczetą, aczkolwiek myślę, że bumerang będzie lepszy. Bo bumerang to tak czy siak to jest w końcu y, bronią dystansową. A i to jest fajna żabka, ona wybucha w ogóle. No i niestety nie wiem, czy tam czy zejście na dół jest bezpieczne. Próbuję jakoś się ześliznąć. O, udało się. Ciekawe, czy dolna część jeszcze potrafi, potrafi kolcami walić. Niebezpieczne. Mm, dobra, czy tutaj się uda przejść? To się rozwali. Gincie. Zgiń. Tu trochę to odłożę. Rzucę tym. Nic nie ma. Tu jest jakiś... O, giń, giń, giń.
Ci dam. Giń, giń, giń. O, zajebiście. Panie wybuchowa żabo. Nie, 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 nie rób tego, nie rób tego. E, dobra, duszek. I duszek, patrzę, pojawia się także w tym poziomie. Niestety nie da się go zabić. Pomimo moich starań, cholera, straciłem bumerang. No nieważne, nieważne, lecimy dalej. Ważne jest to, aby przejść dalej. Dotarliśmy cudem do trzeciego poziomu. Jeśli uda mi się skończyć trzeci i czwarty, to myślę, że to będzie tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Bo mówię, ta gra jest hardkorowa, naprawdę. Mam jeszcze <laughs> jedno życie. I mam cztery bomby. Dobra, spróbuję to narzucić. Zobaczymy, co zrobi. Dobra, zniszczyło mi tutaj. Okej, tu się, to się zniszczy teraz. Bum. I tam nawet... Nie no, tam nawet nie wejdę, bo jak podskoczę, to się zabije o kolce. Znaczy tak mi się wydaje, ale mógłbym to <laughs> sprawdzić i się pójść zabić. Um, no ale nie wiem, jak to będzie wyglądało. Um, tutaj nie wejdę. No, no nic, spróbujemy tu się podpiąć troszeczkę. Co tu jest? Tam nie ma nic. Um, kostki mnie troszeczkę niepokoiły, aczkolwiek patrzę, że nie jest źle. Giń. Tutaj patrzę, zabiło naszego kolegę e, szamana i bardzo chciałbym, nawet bardzo mnie kusi, żeby wziąć sobie ten bumerang. Giń. Super, teraz już mi nie zagrozi, chyba że tam spadnę. Na dole widzę grala, co mnie bardzo cieszy. I przyznam, że nawet sobie... Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. No i zostałem... <laughs> Jakże źle potraktowany. A, jeszcze nietoperza zabiłem. <laughs> Tak, powstałem z umarłych, zabiłem nietoperza. Super. Zemsta była słodka, bo ten nietoperz w zasadzie mnie zabił. Ajko. No nic, dobra, próbuję ostatni raz. Biedna żabka, naprawdę mi ciebie szkoda. O, myślałem, że mi się uda. Dobrze ci tak, <laughs> haha. Dobrze ci, dobrze ci. To się robi troszeczkę niebezpiecznie, w zasadzie kusi mnie do tamtej skrzynki na dole. Ale, ale, ale postanowiłem pójść w lewą stronę, zabić nietoperza i, i się... O kurde. I się wrócić, bo nie widzę innej drogi ucieczki niestety. Z tego poziomu. Kurczę, na górze jest fajna rzecz, kurde. Znaczy no, że tam są te skarby i te, i te, i T P. Tylko że nie idzie tam się w ogóle dostać.
Ej, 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 oddawaj bumerang. Giń. E, no i dobra, tutaj zabiło naszego kolegę szamana. Szamanów królem być. Chcę. Oglądaliście Króla Szamanów kiedyś? Mam nadzieję, że tak... Oj! O, zamyśliłem się, chciałem gadać o Królu Szamanów. Jak to kolegę szamana tu zabiło. No nic, dobra. Jako że to była szybka śmierć, a dopiero dwanaście minut materiału. No, stąd na powrót moje pytanie, czy oglądacie Króla Szamanów? Jeśli tak, to odpowiedzcie w komentarzach. Będą na pewno zaplusowane przeze mnie. To będziecie wtedy wiedzieć, co mógł czuć ten szaman w masce. Kurde! Dobra, to się nie liczyło, to się wytnie. To się wytnie, to się wytnie. Jeszcze raz. Ostatni raz. Tam to się nie liczy. Dobra, mamy Kali. E, świątynię Kali. Choć mogę oddać żabę. Nie mogę oddać żaby. Szkoda. O, to był szkielet. Czyli najlepiej będzie, jeśli postawię sobie bombkę tutaj. Kali nie ucierpi. Znaczy tak mi się wydaje, nie ucierpiała. Super. I teraz ważne jest to, aby to szybko wziąć i spierdzielić. Aha. Oj, nie ten przycisk. <laughs> Wow, o, udało się. Super, dobra, mamy... Um, mamy coś ciekawego. Hmm. Może to na razie wyrzucę. Piesek! Piesio! Giń. <laughs> Patrzcie, wiecie, że gdzieś tak zginąłem? Tak samo jak ten kolega tutaj Neandertalczyk zginął. O! Tak samo kiedyś zginąłem ja. Czyli <laughs> właśnie e, rzuciłem bombą o ścianę. Bomba się od... Oj, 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 oj. Rzuciłem bombą o ścianę, bomba się odbiła od ściany i mnie zabiła. Dobra, teraz próbuję tędy przejść. Eee, tutaj trzeba to podwiesić. Tutaj to się odniesie. Tu nasz kolega zginie. To bo oczywiście to było w planach. Teraz chodzi o to, żebym wrócił tutaj. Wrócił po liny, wrócił po więcej złota. I wziął psa, który tutaj sobie miauczy. Bo co innego może zrobić pies. No i dobra, pies sobie wrócił. Tak więc dostanę dodatkowego całusa na koniec poziomu. No i super. Poziom normalnie skończony. Pięk... Pierwsza klasa, pierwsza klasa, naprawdę. Pies mnie polizał. O Jezu, czuję się taki dowartościowany teraz. <laughs> Dobrze, co my tu mamy? Kolejny pies, super. O, a to co? Welcome to Nacho Hired Hands. A, za dziesięć tysięcy, co to daje? <gasps> It's all yours! O, zatrudniłem sobie macza. O, ale wdechę. I teraz zrobiłem coś głupiego. Mam nadzieję, że macho mi pomoże. Bo zatrudniłem macza, żeby mi pomógł z nim. Psie! Nie, psie! Chodź tu, zgin z nami jeszcze, chodź. Panie od shotguna. Nie, naprawdę, on jest, ten koleś jest śmieszny, bo e, widzicie, sprowok- jak go się sprowokuje albo coś mu się zniszczy sklepu trochę, to on wtedy dostaje, e, ja to nazywam atak pierdolca. <laughs> E, no i wtedy leci za nami jak oszalały z shotgunem. Próbuje nas zabić. No widzicie, akurat mu się udało, wtrącił mnie na monowcy. No i nie tylko ja, ale także mój kompan. Hmm, nazwę go Szarik. Mój kompan Szarik. E, zginął razem ze mną. No to było, wiecie, to, jest, to było takie po prostu taka więź między nami. Przeżywamy wszystko razem, giniemy razem. No, ogólnie cudnie, cudnie. Dobra, to będzie tyle, jeśli chodzi na dzisiejszy odcinek. Niestety nie udało mi się nic dzisiaj osiągnąć. Poza bliższym poznaniem w zasadzie przeciwników. No i lokacji ogólnie dżungli. Mam nadzieję, że w przyszłym odcinku uda mi się dojść do końca. Wtedy zobaczycie sobie kolejny quest, który zrobię dla, dla, dla Tunnelmana, aby mógł nam zrobić, aby mógł nam zrobić, no, skrót do kolejnego poziomu. O, on się nawet może czołgać! Ale zajebiście. <laughs> Czołgaj się, czołgaj się. Um, jak ci, jak yy, islamczycy się zawsze, jak oni się modlą, to oni się tak zawsze czołgają. <laughs> Dobra, e, nieważne, to był czwarty odcinek serii Spelunky. E, to jest w ogóle tutorial. No i dzięki za obejrzenie, za, za, za komentowanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, to komentujcie. A ja się zbieram, nie wiem, może nagram sobie kolejny od razu, bo mam taki dobry nastrój, żebym nagrał sobie jeszcze jeden odcinek, tak więc do zobaczenia na razie w następnym odcinku. Trzymajcie się, pa!